Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj spotykamy się z Parvati i z Jarkiem w ich domu, w ich miejscu niedaleko Krakowa, gdzie prowadzą bardzo ciekawe rzeczy. Witajcie.
Witamy. Dzień dobry. Cześć.
Powiedzcie proszę, skąd przybywacie i co was tutaj sprowadziło? Dawno, dawno temu, wiele lat temu.
What brought us here many, many in ninety-five? Um, well, what, uh, po polsku, dobrze? Będę mówić.
Dobrze, po polsku.
Um, <laughs> ja tutaj byłem urodzony i wyjechałem, jak byłem malutki, do Anglii. Chodzi o to, że my staramy się tutaj budować i trzymać te, taką zasadę, że wszystko, co robimy tutaj, jest aż najwięcej ekologiczne, aż jest możliwy w naszej, wiesz, naszej rzeczywistości.
Mhm. No tak, widziałem tutaj znak drogowy Stop G M O.
Tak.
Że G M O tu nie ma wstępu.
Właśnie. I staramy, i, i zasady też mamy nie, z tym, z tym całkowitą ekologią, bo to jest głęboka ekologia. Tak łatwo do nauki, że nawet dziesięcioletni, ośmioletni dziecko może tego się nauczyć. Nie trzeba żadnej edukacji, nie trzeba żadnej, wiesz, wydawać kupę pieniędzy na warsztaty, czy chodzić do jakiegoś nie wiadomo gdzie, pojechać i wydawać kupę czasu i pieniędzy. Można się bardzo szybko się tego nauczyć, nawet u siebie w domu.
Czyli każdy to może sobie nauczyć się.
Każdy może się to szybko nauczyć i nic.
Nie trzeba żadnych inicjacji, cudów, niewidów.
Właśnie, nic. Można to bardzo łatwo e, wykorzystać do każdej sytuacji.
Mhm.
E, Ale nawet, że to jest tak prościutki, to nie znaczy, że to nie ma efektu. To ma ogromny efekt i jest, e, i to jest właśnie ten paradoks, który, wiesz, w naturze takie paradoksy są właśnie dużo. E, W wszechświat jest dużo takich paradoksów.